Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować kolejne nowości w mojej kolekcji. Chodzi tutaj o kolekcję FIFA 365 2025. Mamy nowe karty Platinum, mamy kilka nowych limitek i kolejna karta Momentum do kolekcji. Wszystko to dostałem od Grzesia Urbanika, który ma swój sklep o nazwie Szymosport. Zapewne kojarzycie, wiele razy ostatnio wrzucałem odcinki właśnie z produktami Grzesia. Także dzięki, Grzesiu, za pomoc, za zdobycie kolejnych kart do mojej kolekcji. No i zaczniemy może z kartą Momentum. Brakował mi Foden, tutaj się z Grzesiem wymieniłem kartami. Wysłałem Gakpo, a dostałem Fodena. Także to jest trzecia karta. Brakuje mi jeszcze Mbappé i Yamal. Następnie trzy nowe limitki do kolekcji. Z River Plate mamy Augustina Roberto, czyli to jest druga limitka po Echeverrim, który w sumie miał dwie limitki, premium i zwykłą. Następnie z Arsenalu mamy Takehiro Tomiyasu i z Eintrachtu limitka Larsona, Hugo Larsson. A teraz, moi kochani, przechodzimy do prezentacji kart Platinum. Zbieram do 99, czyli te najwyższe limity. No i tutaj jest 8 kart w tym momencie w mojej kolekcji. W sumie jest ich 30 do zebrania, jak co roku. Postaram się oczywiście zebrać cały komplet, także zaczynamy z pierwszymi ośmioma. No i jako pierwszy jest tutaj Florian Wirtz z Bayeru Leverkusen. Jest to limit 20. Wszystkie są do 99. Ten numer jest 20 z Florianem Wirtzem. Karty są grubsze aniżeli zwykłe. Nawet to widać przez toploadera. Także karty Platinum z FIFA 365 2025. Następnie mamy dwóch zawodników z Barcelony na ten moment. Pedri z limitem 61 na 99 i chyba ta najdroższa karta z całej kolekcji, czyli Lamine Yamal. Limit 75 na 99. Bardzo fajnie prezentują się te karty. Jest tam taki grawer na karcie.
Fajnie się mienią. Ok, następnie kolejna hiszpańska drużyna Atletico i mamy tutaj Jana Oblaka. Limit 12 na 99. Z Manchesteru City dwóch zawodników, też myślę jedna z tych droższych kart, Erling Haaland. Limit 99 na 99, więc bardzo fajny limicik. Same dziewiąteczki. I Kevin De Bruyne 22 na 99. Manchester City. Tutaj mamy napis 10 years, czyli 10 lat FIFA. No i jeszcze mamy dwie karty mojego ukochanego klubu Milanu. Christian Pulisic z limitem 58 na 99. I Mike Maignan, też bliski limicik temu, co miał Haaland. Tam było 99 na 99, a tu mamy 98 na 99 Mike Maignan z Milanu. Tak więc, moi kochani, na ten moment jest 8 kart. Będę oczywiście tutaj za pomocą Grzesia próbował zdobyć kolejne. No i co? Dajcie znać, co myślicie odnośnie tych zaprezentowanych kart na odcinku. Pochwalcie się, czy macie te limitki, czy macie tą kartę Momentum, no i czy będziecie zbierać karty Platinum. Także jeszcze raz dzięki, Grzesiu, za pomoc. Wpadajcie również do sklepu Grzesia Szymosport. Będziecie mieć link pod filmem, także zapraszam serdecznie. A dzisiaj to tyle na odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!